Nie wiem, ale to jest ogromne. Ta wieża.
Będziesz sobie wycinał, przecinał. Profesjonalnie. Tylko ja mam zero baterii.
To zaraz przełożymy.
Cyk.
Cześć, siemano. Witam na kolejnej podróży. Dzisiaj znajdujemy się niedaleko jeziora Sławno. Mamy o taką tu oto wieżę widokową w wysokości 40 metrów. Jest to jedna z większych wież widokowych w naszym kraju. A jestem tu ze szwagrem. <laughs> Trzyma kamerę. <laughs>
Siema.
To co, wchodzimy?
Aha. Patrz, oddano do użytku w 70. Administracji Lasów Państwowych.
Ziemi lubuskiej. No, bo dzisiaj wylądowaliśmy w województwie lubuskim. Jesteśmy przejazdem, no i jak to wypatrzyliśmy, że tu taki moloch stoi. No jak tu nie wejść? Trzeba wchodzić. No to idziemy.
Widać właśnie jezioro przed nami. No to na takiej wieży, na tak gigantycznej wieży jeszcze nie byłem. Uczucie jest <laughs> niesamowite. Parking jest blisko, bo tutaj zaraz za tą dróżką. Także jesteśmy nad lasami państwowymi. Ale no gigant jest ta wieża. Tu jest bardzo wysoko. Szwagier się boi. <laughs> Boisz się? Masz lęk wysokości?
Tak, mam. Dowiaduję się, że ma.
<laughs> Delikatnie się podchodzi. Masz, trzymaj, coś nagrywaj. Zobacz, jak dron chodzi. Jak do tej pory chyba najfajniejsza wieża widokowa. No ona jest przeogromna. Tak na kamerze nie widać tych metrów, ale to jest no gigant. Dobra, schodzimy, co? Bo czas leci. Dzisiaj jest straszne wiatrzysko. Ta wieża cała się buja. Strasznie to nieprzyjemne uczucie. Te deski się pod nogami uginają. Parę kroków trzeba zrobić, żeby tu wejść. Przeogromna ta wieża. Jest po prostu przeogromna. Dziękuję za uwagę i zapraszam do subskrybowania naszego kanału na podróżach. I do zobaczenia na kolejnej podróży. Siema.